Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Takiej przepaści wiekowej, bo to jest dla mnie przepaść, nie? To też trzeba być, kurwa, mieć jaja, nie? Takie, żeby się pobawić, że ona do mnie powie, ty stary łysy luju, nie? A ja się z tego śmieję, no bo kurwa jak, nie? No. Albo mówi do mnie, tata, chodź, nie? <laughs> A ja, ty suko, kurwa. No ale w łóżku jest genialna.
Kochać mi się chce. <laughs> Ja wiem. O Jezu. Podświadomie mam teraz, że powinienem na coś się, wiesz, rzucić.
Z Magdę tak zrobiłem, kurwa, po wyjściu, że będzie krzywo do zakładu pracy szła. Ona, wiesz, tak żeby mi się bardziej spodobać, to poszła do dietetyka, kurwa.
Nie, lubisz zbiorowe historie chyba, co?
Bo jest małe mięso.
Nie, bo ja na przykład nie jestem za tym, za ruchem zbiorowym, ale widzę, że tu kolega preferuje te związki.
Znaczy ja jeśli chodzi o zbiorowe, to dwie dupcie i ja.
20-30 dziennie, kurwa, czesko.
Co?
Od razu.
Ty?
Magdusia.
Co?
Magdusia.
Tak?
Ale powiem ci, że takie trzy laski miałem z rzędu. Ale najszybsza była Monika, kurwa, wkładam raz, dwa, trzy, kiedy, suko, kurwa. No jeszcze chwila. Kiedy? Już.
Rzeczywiście szybko.
Kiedy, suko?
Ja nie rozumiem. Tak można, kur...
Też myślałem, że tak nie można, a można.